Sezon 1990-1991 był pierwszym w historii Pucharu Świata, kiedy to granica pomiędzy skoczkami skaczącymi różnymi stylami zaczęła się zacierać. Wygrywali ci, którzy oddani byli starym zasadom, ale najwyższy stopień podium zajmowali też zawodnicy, którzy przerzucili się całkowicie na innowacyjny styl V. Równoległe prowadzenie nart było już u schyłku swojej popularności, choć wciąż było nie mniej skuteczne, co korzystanie z konkurencyjnego sposobu skakania. Tym oto sposobem kryształową kulę za sezon 90-91 wygrał Andreas Felder, który wywodził się jeszcze ze starej szkoły skakania. Ostatni raz, gdy zawodnik wygrał konkurs Pucharu Świata stylem klasycznym, miał miejsce w marcu 1991 roku na finiszu tej wyjątkowo długiej jak na owe czasy kampanii. Miało to miejsce w jugosławiańskiej Planicy, no właśnie, jeszcze nie słoweńskiej, gdyż to państwo ogłosiło niepodległość dopiero w czerwcu tego samego roku. Omawiane w dzisiejszym odcinku zawody rozegrano w przeddzień krwawego konfliktu, jaki miał rozgrywać się na Bałkanach przez najbliższe kilkanaście lat. Dzień dobry, z tej strony Rozskakany Bartek i zapraszam na lekcję historii, skokowej oczywiście. Jak już wcześniej mówiłem, w sezonie 1990-1991 zawodnicy wygrywali skacząc i stylem klasycznym, i stylem V. Przodownikiem wśród tych pierwszych z pewnością był Andreas Felder, zwycięzca klasyfikacji generalnej cyklu. Austriak odniósł tamtej zimy 7 zwycięstw, z czego ostatnie miało miejsce na kultowej Salpauselce w Lahti. Na Mistrzostwach Świata nie wywalczył indywidualnie żadnego medalu, choć zrobił to wraz z kolegami w drużynie, dzięki czemu opuścił Val di Fiemme ze złotym krążkiem. Rekordzista świata w długości lotu z 1986 roku nie był jednak pod koniec sezonu już w pełni dysponowany i trudno się temu dziwić. Skoczek miał wówczas 29 lat, co jak na ówczesne realia było już dość sędziwym wiekiem u sportowca. Kto zatem mógł powalczyć o 200 metrów na Velikance? Świetnie dysponowani byli inni Austriacy. Pierwsze zwycięstwo w karierze w Bad Mitterndorf zanotował Stefan Horngacher, a tuż przed rzeczonym weekendem w Planicy zajął drugie miejsce na olimpijskiej skoczni Holmenkollbakken. Złoty medal wywalczony indywidualnie z imprezy mistrzowskiej przywiózł Heinz Kuttin. Z obozu tzw. Fałkowiczów wyróżniał się z pewnością Szwajcar Stefan Zünd, który jak dotąd mógł pochwalić się dwoma zwycięstwami, z czego jedno zostało odniesione w Bad Mitterndorf. Było jasne, że ambitny Szwajcar będzie starał się śrubować rekord do granic możliwości. Problemu z dostosowaniem się do nowych reguł nie miał także André Kiesewetter, ale byli też i tacy Niemcy, którzy zmian póki co nie próbowali, czyli Jens Weissflog i Dieter Thoma. Trzecią siłą wówczas byli co ciekawe Szwedzi, którzy stracili w latach 90. najwięcej przez nowinki technologiczne. Regularnie na podium plasowali się Stefan Tellberg oraz Mikael Martinsson, a ten drugi wygrał nawet przed własną publicznością w Falun. W tym miejscu warto podkreślić, że w 2025 roku Szwedzi nie mają ani jednego zawodnika, który startuje w zawodach Pucharu Świata.
Przejdźmy zatem do tego, co działo się w Planicy w połowie marca 1991 roku. Z pewnością co można powiedzieć, to że dopinano całą zabawę na ostatni guzik, wszak pod skocznią miało pojawić się w weekend blisko 50 tysięcy kibiców. Śniegu zgromadzono pod dostatkiem, problemem mogły być jedynie niekorzystne prognozy, które zwiastowały ocieplenie. Organizatorzy nie przeszli obojętnie także wobec tematu, który elektryzował zarówno skoczków, jak i kibiców, czyli pierwszy w historii 200-metrowy lot. Dla pierwszego skoczka, który pokona tę granicę, zagwarantowano samochód marki Mercedes. A przynajmniej miało tak się stać, gdyby nie interwencja FIS w tej sprawie, które uznało to za promowanie niebezpiecznej strony tej dyscypliny. Przypomnę, wówczas wciąż obowiązywała tzw. zasada 191, która mówiła o tym, że punkty za próbę będą liczone jedynie do 191 metra, a nagrodą za dłuższy skok miałyby być wyłącznie wysokie noty za styl. Miało to zniechęcić zawodników do dalekiego latania. Niestety, piątkowe treningi na Velikance zostały przerwane po zaledwie kilku skokach. Deszcz oraz silny wiatr, które nawiedziły największą skocznię świata, uznane zostały za zbyt duże ryzyko, by móc tamtego dnia skakać. Trening przesunięto zatem na sobotni poranek, licząc na to, że natura się zlituje. Nic bardziej mylnego. Kibice, sędziowie i nawet skoczkowie musieli stać pod parasolami, gdyż w Planicy nie świeciło słońce tak jak zazwyczaj, tylko padał deszcz. W pierwszej z trzech konkursowych serii nie za wiele się działo, choć warty odnotowania był skok Andreasa Feldera na 184 metry. Lider Pucharu Świata prowadził po pierwszej kolejce i to znacznie, bowiem aż o 12 punktów wyprzedzał swojego rodaka Andreasa Goldbergera, dalej byli z kolei Werner Heim oraz Stefan Zünd. Z bardzo dobrej strony pokazali się też młodzi Norwegowie, Øyvind Berg oraz Espen Bredesen, plasując się ex aequo na piątym miejscu po swoich próbach. W drugiej serii natomiast został zaatakowany rekord świata, choć co zaskakujące, nie zrobił tego żaden z przed chwilą wymienionych zawodników. Pamiętacie, jak kilka minut temu mówiłem, że André Kiesewetter wypracował sobie umiejętność skakania nowym stylem? Zaprocentowało to w tej próbie i to jak? Gdy wyłonił się zza mgły, znajdował się kosmicznie wysoko nad zeskokiem, finalnie osiągając niesamowite 196 metrów. Młody skoczek nie ustał jednak swojej próby, więc nie mogła być ona zaliczona, choć i tak zrobiła piorunujące wrażenie na sędziach, bo ci postanowili unieważnić dotychczasowe wyniki i zacząć zabawę od początku. Z obniżonej belki ciężej było o dobre rezultaty, choć pozytyw był taki, że zaszła mgła i wreszcie było coś widać. 167 metrów stawiało Andreasa Feldera w niepewnej pozycji, bo przy odrobinie szczęścia ktoś mógł go strącić z pozycji lidera, jaką dzierżył na półmetku zawodów. Stało się to prędzej niż mógłby tego oczekiwać, bo skaczący z numerem 55 Szwed Stefan Tellberg osiągnął 183 metry, co nieznacznie pozwoliło mu wysunąć się na prowadzenie. Pogodził wszystkich zaś Werner Heim, który w obliczu gorszego występu Feldera miał największe szanse, by wedrzeć się do czołówki. 180 metrów Austriaka pozwoliło mu prowadzić po dwóch seriach. Jeśli jesteście ciekawi, jak wypadła druga próba niedoszłego rekordzisty świata, to spieszę z odpowiedzią. Wciąż bardzo dobrze, bowiem skończyła się na 179 metrze, ale było widać po podejściu do lądowania, że nie potrzebował już dodatkowych wrażeń.
A może i się mylę? W trzeciej kolejce Kiesewetter poprawił się aż o 12 metrów, osiągając równe 191. Czy istniała zatem szansa, by Niemiec ukończył te zawody na podium? Można stwierdzić, że tak, bo Andreas Felder odpuścił sobie walkę o zwycięstwo, oddając w finałowej kolejce najgorszy skok z tych wszystkich trzech dotychczas. Z walki o najwyższe cele nie miał zamiaru rezygnować natomiast Stefan Tellberg. Szwed doleciał do 180 metra, otrzymał dobre oceny za styl i prowadził w zawodach. 5 metrów bliżej lądował Werner Heim, a zatem stało się jasne, że Austriak tamtego dnia nie okaże się najlepszy. Zawody kończył lider Pucharu Świata w lotach Stefan Zünd, który to jednak w drugiej serii puszczony został na stracenie i musiał dać z siebie wszystko, by obronić podium. Tym razem przyszedł moment odkupienia, gdyż Szwajcar, podobnie jak jego konkurent Kiesewetter, lądował na 191 metrze Velikanki. Pytanie pozostawało tylko jedno: jak sędziowie potraktują ten niebotyczny lot Helweta? Oczywiście z racji na to, że skakał on stylem V, otrzymał zaniżone noty, dzięki czemu to Szwed mógł cieszyć się z triumfu w zawodach Pucharu Świata. I póki co jest to ostatnia wygrana reprezentanta tego skandynawskiego kraju w zawodach najwyższej rangi. Oto wyniki sobotniej rywalizacji w Jugosławii. Niedzielny konkurs odbywał się już przy nieco słabszym wietrze i co ważne, nad skocznią nie rozlewało się już mleko znane z poprzednich dni, czyli mgła. Poprawiało to komfort oglądania tych zawodów, choć nie do końca pomagało osiągać dobre rezultaty. Wysokie temperatury spowodowały, że śnieg się topił, zostawiając w torach najazdowych wodę i spowalniając skoczków. Niespodziankę, i to niemałą, w pierwszej kolejce sprawił młodziutki Christoph Duffner, osiągając 184 metry. 19-latek z Brotterode, czyli Ralf Geppstedt, nie pokazał niczego wybitnego, bo skok na 170 metrów zaliczyć można do grona tych po prostu dobrych, ale nazwisko tego skoczka warto zapamiętać. Lepiej zaprezentował się Andreas Goldberger, śrubując swój rekord życiowy do dystansu 177 metrów. Warto dodać, że wówczas miał on zaledwie 18 lat i wielka kariera stała przed nim otworem, ale na sukcesy przyszło mu poczekać już do kolejnego sezonu. Inny z Austriaków, Andreas Felder, który triumf w klasyfikacji generalnej miał w kieszeni, nie musiał się nadto wysilać i nawet nie próbował, osiągając luźne 165 metrów. Tej nacji tamtego dnia wiodło się naprawdę dobrze, bowiem Werner Heim wysunął się na prowadzenie po locie na 180 metr. Do czołowej trójki wskoczył dobrze wam znany Stefan Zünd. 183 metry nie pozwoliło mu prowadzić głównie dzięki temu, że lot wykonano stylem V. To wydaje się wręcz nieprawdopodobne, że zawodników karcono za złe ułożenie nart w powietrzu. Stefan Tellberg, zwycięzca z soboty, tym razem nie sprostał oczekiwaniom, bo 168 metrów mocno komplikowało sprawę ostatecznego sukcesu, choć wcale go nie wykluczało. Ralf Geppstedt w drugiej kolejce osiągnął taką samą odległość co Szwed, co oddalało go od ewentualnej wygranej.
Ale czy na pewno? W końcowej tabeli awansował na drugie miejsce, a prowadził przed finałem konkursu Stefan Zünd. Atutem Niemca był fakt, że pozostał wierny staremu stylowi, co było premiowane wyższymi ocenami za styl. Na ostateczne rozstrzygnięcia trzeba było zatem czekać do samego końca. Zaszachował, zdawać by się mogło, wszystkich Stefan Horngacher, który już przecież miał za sobą wygraną na lotach narciarskich. 189 metrów Austriaka było po prostu wybitną próbą. Pytanie, czy 19-latek z Niemiec będzie w stanie odeprzeć ten atak zawodnika, z którym współdzielił drugą pozycję? O dziwo tak! Bardzo agresywny lot i jeszcze dłuższy skok. 190-metrowym lotem Geppstedt postawił Stefana Zünda pod ścianą. Co ciekawe, delegat techniczny zawodów, Norweg Geir Øveberg, chciał po tym skoku przerwać serię i powtórzyć ją z niższego najazdu, ale wywołało to sprzeciw wśród pozostałych członków jury. Nasi zachodni sąsiedzi przypuścili jeszcze jeden atak na miejsce w czołowej trójce, a to za sprawą Dietera Thomy, który mimo niespokojnej trajektorii lotu dociągnął do 182 metra. Pozostawało pytanie, czy szwajcarski as sprosta oczekiwaniom, ponieważ nikt inny nie mógł już realnie zagrozić czołowym zawodnikom. Tym razem jednak Zünd nieco zawiódł. 176 metrów nie wystarczyło w ostatecznym rozrachunku nawet na podium. Zajął on czwarte miejsce i co ciekawe z dość dużą stratą do trzeciego Thomy. Oto wyniki konkursu. Nastroje poweekendowe były różne. Szefostwo Pucharu Świata nie było zbyt zadowolone z przygotowania Velikanki, twierdząc, że ta stanowiła dla zawodników niebezpieczeństwo. Opinie te były raczej na wyrost, ponieważ jak sami widzieliśmy, skoki powyżej 185 metra, czyli punktu konstrukcyjnego, nie zagrażały zdrowiu i życiu zawodników. Cieszyli się Niemcy, zwłaszcza zwycięzca niedzielnego konkursu Ralf Geppstedt. Widziałem, że warunki zrobiły się sprzyjające. Powiedziałem sobie, że muszę agresywnie lecieć i udało mi się to zrobić dość dobrze. Nie miałem problemów z lądowaniem, wszystko zagrało jak w zegarku, powiedział po konkursie zawodnik, dla którego było to dopiero drugie podium w karierze. Po raz pierwszy w czołowej trójce znalazł się w Bad Mitterndorf miesiąc wcześniej, gdy triumf święcił Stefan Horngacher. Jego kariera, jak się później okazało, nie rozwinęła się jednak tak, jak wszyscy by tego oczekiwali. Ogromny zawód sprawili za to gospodarze. W pierwszym konkursie żaden z nich nie znalazł się w gronie punktujących, a w drugim konkursie tylko Franci Petek był w stanie rywalizować o czołowe lokaty. Dyrektor sportowy Jugosławiańskiego Związku Narciarskiego Bojan Joszt nie szczędził słów krytyki. Nie możemy być zadowoleni. Oba dni lotów w Planicy pokazały, że nasi skoczkowie po prostu nie są w formie. Franci Petek latał tak daleko, jak tylko było to możliwe, ale po tak długim i męczącym sezonie jemu też może przydarzyć się wpadka.
Musimy pomyśleć nad przyczynami naszego fatalnego występu. Najmniej zadowoleni byli chyba jednak kibice, którzy oczekiwali przekroczenia bariery 200 metrów, a w zamian otrzymali weekend, który zdominowała nieprzyjazna aura. I zarówno mam tu na myśli aurę jako pogodę, jak i aurę bijącą od sędziów, którzy psuli widowisko. Czynnikiem, który pogłębiał niezadowolenie, mógł być fakt, że w sobotę, gdy nad Doliną Ratecze dominowały opady deszczu, cała zabawa trwała prawie 8 godzin. Na koniec dodam, że Stefan Zünd pomimo zajęcia odpowiednio drugiego i czwartego miejsca miał chyba największe powody do radości. To Szwajcar wygrał premierową edycję Pucharu Świata w lotach, który organizowano właśnie od kampanii 1990-1991. Na dziś to już wszystko. Zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia dzwoneczka, by nie przegapić kolejnych treści, bo jak widzicie, z regularnością bywa różnie. Zapraszam do śledzenia social mediów i mam nadzieję, że usłyszymy się niebawem. Cześć!